Przypomina mi się taka historia, jak do kościoła weszła kobieta lekkich obyczajów. Że księdza, jak tak chodziłam po tych ulicach i przysypał mnie śnieg, to sobie przypomniałam, jaka była mnie winna, kiedy szłam do pierwszej komunii świętej. Ja bym się chciała wyspowiadać. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jeden z faryzeuszów zaprosił Jezusa do siebie na posiłek. Wszedł więc do domu faryzeusza i zajął miejsce za stołem. A oto kobieta, która prowadziła w mieście życie grzeszne, dowiedziawszy się, że gości w domu faryzeusza przyniosła flakonik alabastrowy olejku i, stanąwszy z tyłu, u jego stóp, płacząc, zaczęła łzami oblewać jego stopy i włosami swojej głowy je wycierała. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejkiem. Widząc to, faryzeusz, który go zaprosił, mówił sam do siebie, gdyby on był prorokiem, wiedziałby co to za jedna i jaka to jest ta kobieta, która się go dotyka, że jest grzesznicą. Na to Jezus rzekł do niego: Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. On rzekł: Powiedz, nauczycielu. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden winien mu był pięćset denarów, a drugi pięćdziesiąt. Gdy nie mieli z czego oddać, darował obydwom. Który z nich więc będzie go bardziej miłował? Szymon odpowiedział: Przypuszczam, że ten, któremu więcej darował. On zaś mu rzekł: Słusznie osądziłeś. Potem, zwróciwszy się w stronę kobiety, rzekł do Szymona: Widzisz tę kobietę? Wszedłem do twego domu, a nie podałeś mi wody do nóg. Ona zaś łzami oblała mi stopy i otarła je swymi włosami. Nie powitałeś mnie pocałunkiem, a ona odkąd wszedłem nie przestała całować stóp moich. Głowy nie namaściłeś mi oliwą, ona zaś olejkiem namaściła moje stopy. Dlatego powiadam ci, odpuszczone są jej liczne grzechy, ponieważ bardzo umiłowała. A ten komu mało się odpuszcza, mało miłuje. Do niej zaś rzekł, odpuszczone są twoje grzechy. Na to współbiesiadnicy zaczęli mówić sami do siebie, Któż on jest, że nawet grzechy odpuszcza? On zaś rzekł do kobiety: Twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. Gdyby Jezus wiedział, co to za jedna, to na pewno by z nią nie rozmawiał i nie pozwoliłby, aby ona obmywała mu nogi. No właśnie. A może Jezus właśnie wiedział, co to za jedna? Może Jezus wie, co to za jeden? Może Jezus wie, że to Ty jesteś ten jeden, że to Ja jestem ten jeden, że to Ty jesteś ta jedna? I właśnie Jezus mówi: No, po to przyszedłem, aby uzdrawiać chorych. I jak wczytamy się w dzisiejszą Ewangelię, to Jezus wcale nie mówi nic się nie stało, ta kobieta nic złego w życiu nie zrobiła, ta kobieta nie jest grzesznicą. Wręcz odwrotnie, mówi, żeby mógł jej przebaczyć, muszę najpierw uznać, że ona jest grzeszna, a ona też musi uznać, że jest grzeszna. I dopiero wtedy można jej to przebaczyć, dopiero wtedy mogę dać jej swojego miłosierdzia. Ale dlaczego zabraniasz mi kochać Człowieka, pyta Jezus. Dlaczego zabraniasz mi dawać mu moją łaskę? Dlaczego zabraniasz mi żyć po mojemu? Pyta Jezus. Zobaczmy, że i my doświadczamy w życiu bardzo często tego, że ludzie mówią: Ty nie możesz być taki czy inny, bo ty w życiu popełniłeś błąd, bo ty w życiu zrobiłeś to czy tamto. A czasem też i my osądzamy właśnie, że mówimy komuś. Ty się do tego nie nadajesz, ty nie możesz być tak blisko Boga, ty nie możesz być tak blisko Kościoła, ty nie możesz zajmować pewnych funkcji, bo w twoim życiu było tak wiele różnych rzeczy. A Jezus mówi: Ja przyszedłem uzdrowić, ja przyszedłem podnieść człowieka z grzechu, bo ja widzę człowieka. Widząc jego grzech, widzę przede wszystkim człowieka. Przypomina mi się taka historia, bardzo znana, ale być może ktoś z Was jeszcze jej nie słyszał, albo dawno jej nie słyszał. Jak do kościoła weszła kobieta lekkich obyczajów, to zdaje się opowieść o księdzu Twardowskim, jeśli się mylę, to, to mnie poprawcie. I weszła ta kobieta i rozległ się krzyk i ona przyszła do zakrystii zawołana przez księdza, zapytana co się dzieje, dlaczego ci ludzie na Ciebie krzyczą. Ci ludzie krzyczeli, ona nie może to wejść, bo jest jawną grzesznicą, nie może przebywać w kościele. A ona miała wtedy powiedzieć księdzu, że księdze, jak tak chodziłam po tych ulicach i przysypał mnie śnieg, bo wtedy padał śnieg, to sobie przypomniałam, jaka byłam niewinna, kiedy szłam do pierwszej Komunii Świętej. Ja bym się chciała wyspowiadać. Nie wiem, czy to opowieść o księdzu Twardowskim, ja ją tak kojarzę, może o innym księdzu. Niemniej jednak tak to czasem jest, że my szybko człowieka ocenimy, a Pan Bóg po prostu widzi nasze serce. Miejcie dobry dzień i niech błogosławi Wam Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał, udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.